Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, z tej strony Sebix, zacznijmy. Tym razem na multi. Okej. To ja zajmę tą bramę. I tym razem grę daję głośniej, żebyście cokolwiek słyszeli. Powinno być teraz dobrze. A tym bardziej, że mam takie głośne słuchawki, że jak mam grę głośno, jak mam grę, znaczy no tak we, według mojej tej normalnie, no to wy prawie nic nie słyszycie. I dlatego cicho było na poprzednich odcinkach. Ale teraz powinno być dobrze. Jeszcze się upewnię. Oddam tako. Okej. Nie no, o tako. No tak powinno być najlepiej. Kurde, panie. Nie pij mi tu. Mnie ciekawi, czemu niektórzy są tacy brązowi, a niektórzy tacy niebiescy. Ci niebiescy są mocniejsi? No chyba trochę mocniejsi są, bo teraz tego na trzy chyba, a tego na też trzy w sumie. Nie czaję. Może to po prostu jest. Idziemy do kolegi zobaczyć, czy sobie radzi. O, radzi sobie, dobra, elo. O, lecą już do niego. Do mnie w sumie też. Jeszcze trzy minuty do bossa. O, Bartki już idą. Idzie Bartek, Bartek jeden i drugi Bartek. Jakby ktoś nie wiedział, to Bartek to jest taki jakby uczeń z mojej klasy i on sam powiedział, żeby go tak nazwać. Nawet pewnie nie wie, że sam się obraził. Bum. O, granaty. To jest kwasem jeszcze do mnie, jak nie lubię. O, na, idą następni.
<laughs> A kazał mi nazwać Bartek, tego, to, tego większego, że tak powiem, żeby zobaczyć, czy ja go słucham, nie? Jezu, to jest, ta gra jest tak głośno, że ja mam wątpliwości, czy wy mnie słyszycie. Nie wiem, jak to na YouTubie będzie. O kurde. Z noża ich mogę bić? Nie. No przez bramę w sumie. Chociaż ma taki otwór, to bym tam dźgnął ich. Ta, tą broń weźmy. Od razu szybciej. No. Koszę ich tutaj wszystkich. Ta broń jest dużo lepsza. Ile ich tu idzie? Macie tu dwa. Ten tu już nie ma bramy, ty. <laughs> Jaki typiarz. Jezu, ja mam ledwo pofalowaną, a ten już nie ma bramy. Okej, bijemy ich tu. O, już idzie. Idzie ich dwóch, o nie. Bum, masz froza. O, dwóch zdechło? Ale szybko poszło. O, tam jeszcze zombie. No, taki krótki dość odcinek będzie dzisiaj. O, tam jeszcze coś jest. Tam coś jest. Nie, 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 jeszcze nie odlatuj. Tam jest skrzynka. Skrzynka. Jej! Zdążyłem. Teraz dam pauzę, bo pewnie reklama wyskoczy.